Siemaneczko widzowie, z tej strony Mendi, a dzisiaj mamy odcineczek z Jailbreaka. Z powodu tego, że niedługo powstaje baza wojskowa, przebrałem się za prawdziwego wojskowego, za specjalną jednostkę lotniczą, która przyleciała jeszcze przed tym, żeby przypilnować teren i zobaczymy jako specjalna jednostka, czy uda nam się złapać wszystkich przestępców, zanim wylądują tutaj prawdziwi żołnierze i zaczną swój podbój mapy Jailbreak. Ale ty, zanim jeszcze oglądniesz ten odcinek, to nie zapomnij zostawić subskrypcji na tym kanale, na dole czerwony guziczek, bardzo polecam, żebyś go nacisnął. Także zostawił lajkacza, wyzwanie na was na ten odcinek. Ostatnio dobiliście 1500 lajków, niech będzie 2000. 2000 lajków na ten odcinek. Zobaczymy, czy dacie radę, wyzwanie dla was. Zobaczymy. To jest takie wyzwanko, dobijacie wyzwanie zaliczone, jesteście mega. No i napiszcie jakiś fajny komentarz, możecie napisać komentarz typowo na przykład kto czeka na bazę. O, możecie napisać, czy czekacie na bazę, czy nie czekacie, czy jednak nie chcieliście bazy. Dobra, to my już nie będziemy tutaj i lecimy w ogóle złapać przestępców przed tym, jak zaczniemy w ogóle tutaj, zanim tu przyleci reszta milicjanta, nie milicjantów, co ja mówię, wojskowych. Zanim przyleci tu reszta wojska, ja zostałem wysłany jako jednostka specjalna do aresztowania wszystkich przestępców, którzy grasują, więc lecimy jako jednostka specjalna. Dobra, lecimy. I mam idealne przebranie, zobaczcie. Mam wojskowe spodenki, moro, górę z idealnie na amunicję, tyłu idealnie wojskowe, że kamuflaż i nawet lotniczy, bo przyleciałem przed chwilą, nie zdejmuję. Cały czas się komunikuję ze stacją i mówię, ilu złapałem. I oni mi za to płacą jeszcze. Od razu idealnie, jak złapię kogoś przestępcę, to idealnie kasa leci do mnie. O, pierwszy jest, widzicie? Od razu komunikacja poszła, że złapałem i jest. Więc lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Musimy złapać, musimy złapać. Oni ma będą koło jubilera. Nie, zobaczymy. Jest troszeczkę na wolności, więc musimy lecieć. Może muzeum, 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 pewnie muzeum. Mamy pierwszego. Mamy, kolejna kasa dla nas. Wow, udało się. Dobra, dobra. Trzeba jako wojskowy łapać kolejnych, żeby po prostu tu prawdziwe wojsko mogło przylecieć na spokojne ziemię. Przygotowujemy tu tereny. Dobra, jedziemy. Może tu będą, czy nie będą. Musimy znaleźć jak najwięcej. Mamy na razie dwóch. Słyszy mnie baza? Słyszy baza. Dobra. Cały czas komunikacja trwa, wiecie. Nikogo tu nie ma. Tu jest mój, ale to jest policjant. Policjancie, wojsko się zajmuje resztą. Wojsko się zajmuje, pracuje sam w pojedynkę. To są tajne plany wojskowe. Żaden policjant nie może tutaj przeszkadzać. Policja swojej roli nie wykonała. Dobra, lecimy w ogóle. O, tutaj gaszą pożary. Strażacy też już działają. Wszystko na przybycie większej ilości wojska i nowej bazy wojskowej. O, mamy kolejnego.
Aresztujemy. Dobra. Nie będzie tu tak tego. Dobra. Tam są jeszcze. Tam są, tam są. Ekipa zaresztowała? Zaresztowała, super. Tutaj policjanci też się trochę zajmują, pomagają, ale ja sam, jako jednostka specjalna, muszę aresztować. Dobra. Mamy kolejną osobę. Musimy pościg. Robimy pościg kolejną osobę. Dobra, mam szybsze auto. Jedzie na bazę wojskową. Nie, nie może zobaczyć tajnych planów bazy wojskowej. Zatrzymaj się. Zatrzymaj się. W imieniu prawa mówię, zatrzymaj się. Nie, zatrzymaj się. O, nie, dobra, przejechał. Nie wjechał na bazę wojskową. Dobra, dobra. Mamy tu, dobra, pościg we dwóch. Policja nam pomoże. Będzie ciężko. Dobra, mamy go, mamy go, musimy, to jest pościg. Nie przeszkadzać policjanci. Wszystko muszę robić sam, jak zawsze. Dobra, wojsko tu zrobi to. Okrążamy go. Dobra, będziemy go mieli. Dobra, teraz nic nie zrobi nam. Tu nasze UFO, które będziemy transportować. I jedziemy, gdzie? Tutaj. Nie możemy pozwolić. Halo, halo, ja tu wojskowy mój. Dobra, dawaj go. O nie! Samochód mi uciekł! Szybko, szybko, szybko. Policja, ścigaj go, żebyśmy go nie zgubili. Dobra, nie możemy go zgubić, nie możemy go zgubić. Tam jest, tam jest, tam jest, ja go chciałem złapać. Dobra, bierzemy go, bierzemy go, bierzemy go. Nie może tak uciekać nam. Dobra, jest, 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 jest. Dobra, pościg się udał. To było straszne, widzicie? Tak to się robi w wojsku. My się nie boimy, skaczemy na auta i aresztujemy. Konkretnie, zobaczcie w ogóle. Ja się to nie bałem, skoczyłem na auto, lecę po swoje autko, ono jest najszybsze, najlepsze do atakowania, do tego jest blisko bazy. W ogóle 10 tysięcy na niego zarobiłem. To się nazywa super, widzicie, 10 tysięcy mi już przekazali. O nie, kolejny. Nie może tego uciec, tego musimy zniszczyć, on ucieka. Albo, nie, dobra. Nie możemy zabijać obywateli, to nadal są obywatele. Oni muszą iść do więzienia. Pościg, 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 konkretny pościg. Dobra. Ja mam szybkie auto. Idealnie do gonienia właśnie takich osób jak on. Dobra, nie boimy się. Dobra, nie, nie, nie. Nie możemy pozwolić. Dobra, tego ty się zatrzyma. Ja muszę tych cięższych przestępców tu łapać. Dobra, tych cięższych to ja muszę tutaj się zająć nimi. Oni mogą uciekać tak, gdzie sobie chcą.
O nie! On ucieka nam! O nie, dobra, dobra, nie może tak być! Jak ty, policjancie, pozwoliłeś? Byłeś obok! Szybko, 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 szybko. Dobra, jest! Udało się, dobra, zrobiliśmy to. Policja na pewno nam gratuluje, bo idealnie to zrobiliśmy. Tak to się robi w wojsku. Tak to się robi szybko w wojsku. Gdzie jest moje auto? O nie. Znikło moje autko. No trudno. To jednak tego tak łatwo nie zrobimy. Bierzemy jej auto. Sobie przerobimy. Mamy kolejnego. Dobra, jest! Zrobiliśmy to. Tak czy nie zrobiliśmy? Halo, no nie strzelaj we mnie! Jak on we mnie strzela? Jak? Jak on to zrobił? Zabił wojskowego. No nie, wojsko się na pewno będzie złe. Wojsko będzie złe. Dobra, bierzemy helikoptera, tak to nie może być. Jeżeli podać najlepszy wóz dla wojska, na razie, póki jeszcze nie przylecieli z lepszymi. Ale aresztowaliśmy go chociaż. Misja wykonana, no niestety haker to był i nas zabił. Dobra, bierzemy sobie kolejnego tutaj. Lecimy, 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 lecimy. O, ale fajny tutaj spadochron. Normalnie wojskowy leci na spadochronie. Tu będzie tak pełno wojska spadywa do naszej bazy. Dobra, lecimy. I możemy chyba lecieć na kolejne miejsca. W ogóle gdzie teraz trzeba będzie lecieć? Złapać kogoś, złapiemy kogoś teraz przy jubilerzu, przy banku. I moja misja Special Force będzie skończona. Jako militarny wojskowy. Normalnie wojskowy tutaj pan. Wszystko się zajmie. Możecie powiedzieć, czy chcecie wstąpić do wojska, czy nie planujecie. Bo wiem, że dużo osób teraz chciałoby na przykład iść do wojska lub nie. Możecie napisać. Wy chcielibyście iść do wojska. Mamy kogoś. Oj, no, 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 no. Dobra, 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 dobra. I aresztowany. Ti, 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 ti. No, <laughs> aresztowaliśmy jako wojskowy. Zrobiliśmy to idealnie, jak się należy. Dobra, idziemy do naszego autka.
Więc może jeszcze jedną osobę zobaczymy. Albo nie, widzowie. Jedziemy już do naszej bazy wojskowej i tam czekamy na jutro, kiedy dokładnie baza wojskowa wystartuje i wtedy już będziemy mogli być pełnoprawnymi żołnierzami z ekipą. Normalnie z innymi wojakami będziemy mogli bronić jailbreaka. Gdzie jesteśmy tutaj? Okej, idealna ekipka. Więc drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie, napiszcie komentarz, jak wam się podobał odcineczek i czy wy czekacie na wojsko. A to byłem ja i mój strój wojskowy. Dziękuję wam naprawdę, na razie trzymajcie się, żywioł dla was. Pff.